Jego sukces, złoty, brązowy medal olimpijski jest ukoronowaniem jego wieloletniej wspaniałej postawy jako zawodnika. Jest chyba najbardziej utytułowanym zawodnikiem w historii polskiego windsurfingu. Wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. Zawodnikiem, który naprawdę zmienił windsurfing w Polsce i wprowadził go na najwyższe poziomy światowe, europejskie i światowe. Jest to zawodnik, któremu naprawdę, jak nikomu innemu, należał się medal olimpijski. Jest to zwieńczenie jego kariery sportowej i cieszę się bardzo, że właśnie mu się to udało. Tym bardziej, że już nie jedna osoba mówiła, że jego czas już przeminął, a ja uważałem, że nie, że stać go na najwyższe sukcesy, najbardziej wartościowe wyniki, którym oczywiście jest medal olimpijski. I taki właśnie medal osiągnął. Uważam, że Przemek nie powinien kończyć kariery sportowej takim sukcesem, dlatego że w tej chwili zmienia się cały obraz windsurfingowy. Prawdopodobnie windsurfing niedługo nie będzie klasą olimpijską, więc dla Przemka jest to następne ciekawe wyzwanie, branie udziału w nowej klasie, która ma powstać, a jest to klasa kitesurfingowa, czyli latawiec z deską, gdzie zasady są bardzo podobne do windsurfingu. I ja uważam, że Przemek będzie tak jak na desce, takich w kitesurfingu jednym z najlepszych zawodników na świecie. Jak Przemek przyszedł do naszego klubu, to było to takie małe, grube dziecko, niezdarne i ciężko było powiedzieć, czy z niego będzie zawodnik, czy nie będzie, aczkolwiek był uzdolniony ruchowo. A przez to, że był taki grubawy, no to ktoś powiedział, że wygląda jak ponton. No i tak zostało. Później oczywiście z pontonu skrócono na pont, no i od tego czasu był pont.